Witam Państwa na porannym webinarium. Przepraszam za małe opóźnienie, ale tutaj jakby Google troszeczkę nam ostatnio, nie Google, tylko YouTube nam co chwila wprowadza jakieś drobne zmiany i w związku z tym mamy tutaj drobne <laughs> czasem problemy z tym, żeby w ogóle wystartować, ale już wszystko jest, można powiedzieć, na swoim miejscu, więc zaczynamy nasze cotygodniowe webinarium, na którym przyglądamy się najciekawszym historiom z rynków finansowych i mówimy sobie o tym, co przyniesie bieżący tydzień. Przełączmy sobie tutaj na to okno prezentacji, powiemy sobie o tym zaraz, co w tym tygodniu nas czeka. No przede wszystkim zaczniemy sobie od tematu porozumienia handlowego, które rynki świętowały w ubiegłym tygodniu. Mieliśmy dość dramatyczny tydzień, bo w niedzielę przypadał termin na wprowadzenie zapowiedzianych już ceł na resztę importu z Chin i ceł odwetowych chińskich. No i było wiadomo w zasadzie, że te cła nie mogą zostać wprowadzone, bo to byłaby katastrofa dla Trumpa, który jest w roku wyborczym, on sobie nie można pozwolić. No tylko było pytanie, w jaki sposób to zostanie rozegrane. Czy będziemy mieć po prostu odwlekanie tego, czy będziemy mieć jakąś formę porozumienia, która jakby będzie, można powiedzieć, w pewnym sensie sprawiać wrażenie, bo to chyba tak należy opisać, że mamy jakieś wielkie porozumienie i teraz już sprawy będą miały się dobrze. Więc od tego sobie zaczniemy. Mieliśmy oczywiście wybory w Wielkiej Brytanii, funt nam bardzo mocno zyskał. Niesamowite rzeczy dzieją się też na kawie, która przez ostatnie lata była, no jej cena była mocno, można powiedzieć, zdołowana. Duże odbicie, ale w piątek też spora przecena, więc jej poświęcimy sobie chwileczkę. No i dane w tym tygodniu. Mamy dość ciekawy tydzień, szczególnie zwykle jest tak, że w poniedziałki nie mamy w ogóle jakichś ciekawych danych, tym razem jest inaczej. Jest to taki ostatni pełny tydzień tradingowy w roku, ale też ostatni tydzień ważnych danych, publikacji ważnych danych, więc warto się temu przyjrzeć. Ok, no i sobie zacznijmy od tego porozumienia handlowego. Tak jak powiedziałem, jakby wygląda na papierze nieźle, tak? Więc szczególnie dla Stanów Zjednoczonych. Powiedzmy sobie w skrócie, co ono zaznacza. Oczywiście brak nowych ceł, no to było wiadomo, jakby po to ono jest zrobione, po to w ogóle było podpisane, bo inaczej ciężko byłoby się z twarzą wycofać z tego, że No mamy cła, ich nie nakładamy. No dlaczego, tak? Więc jakby tutaj coś musiało zostać podpisane. No i to jakby to wyeliminowanie tych ceł było jakby tym oczywistym pierwszym punktem. I właśnie pytanie było, co dalej, tak? No bo jakby to, że gospodarki nie są w stanie sobie pozwolić na to, żeby dowalać sobie kolejne cła, to było oczywiste. Natomiast pytanie było, co pójdzie dalej. No i tu jakby kolejne punkty są przede wszystkim korzystne na papierze dla Stanów Zjednoczonych, więc można powiedzieć, że nawet pewnym zdziwieniem jest to, że Chiny się zgodziły na taki deal, który dość wyraźnie zdaje się wspierać Trumpa. Dlaczego? Bo Chiny w sumie nie dostają za wiele. Mają redukcję ceł nałożonych we wrześniu, a przypomnę, te cła nałożone we wrześniu na około 120 miliardów dolarów importu, to były cła, które Trump nałożył właśnie po to, żeby Chiny przycisnąć do ściany i to porozumienie dostać jakiekolwiek. Więc wydawało się, że Chiny będą chciały przynajmniej zniesienia jeszcze tych ceł, a one zostały jedynie ograniczone o połowę. Te stawki i tak były 15%, więc te nie najwyższe. Mamy jeszcze oprócz tego mamy 25% na około 250 miliardów importu i one zostają niezmienione. A więc tutaj mamy ograniczenie tego jedynie o połowę, więc dla Chin nie będzie jakiś wielki, no, wielkie wsparcie dla ich gospodarki. A tymczasem Chiny się zobowiązały do wielu rzeczy. Po pierwsze, mają zwiększyć import ze Stanów Zjednoczonych o 200 miliardów dolarów w 2 lata, co już na papierze brzmi nierealnie, no bo jakby skoro Chiny importują nieco ponad 100 miliardów rocznie, to jak tu zwiększyć o 200 miliardów w 2 lata? No to wydaje się, że naprawdę wymagałoby jakiegoś gigantycznego wysiłku i też no, Chiny w tym momencie musiałyby przestać kupować z wielu innych źródeł. Jednocześnie import dóbr rolnych ma wynieść 40 miliardów dolarów rocznie. Znowu kwota bardzo, bardzo wysoka. Dla porównania w 2012 roku, kiedy mieliśmy najwyższy import dóbr rolnych z USA ever, to było 28 miliardów dolarów, ale wtedy mieliśmy bardzo wysokie ceny. Wystarczy sobie popatrzeć na cenę kukurydzy, soi z tamtych okresów. Mieliśmy to była taka, można powiedzieć, nawet trochę bańka na tych rynkach i stąd też po prostu ten import był drogi. Teraz te ceny są dużo niższe, więc znów będzie to bardzo trudne. Chinom zależy na imporcie mięsa, bo no, ze względu na ten kryzys pogłowia świń mają ogromne problemy z ceną wieprzowiny. Ona <clears throat> wzrosła rok do roku ponad 100% w Chinach, więc to jest problem dla Chin, ale jednocześnie to oznacza, że jest mniejszy popyt na paszę i mniejszy popyt w związku z tym na ziarna.
Więc Chiny tu mają problem. Ja szczerze powiedziawszy tego w ogóle nie widzę. A jeszcze dodatkowo jest zapisane w umowie, że tak naprawdę to Chiny mają się postarać, żeby to nie było 40-45, tak żeby się do tych Trumpowych 50 jak najbardziej zbliżyć. No i oprócz tego mamy takie już bardziej, powiedziałbym, miękkie obietnice, że prawa intelektualne, dostęp do rynku usług finansowych itd., itd. To wszystko, na czym Stanom Zjednoczonym zależy, ale Chiny jakby obiecywały i nigdy poza sferę obietnic się nie wysunęły. No i ostatni taki punkt, że konflikty mają być rozwiązywane na szczeblu roboczym, czyli jeśli Stany Zjednoczone powiedzą, hej, nie wywiązujecie się z tego porozumienia, to nie jest od razu tak, że Trump na Twitterze napisze, że wprowadza nowe cła, tylko że spotykają się urzędnicy i rozmawiają sobie, dlaczego nie jest tak, jak im się wydawało i jakby być może jest jakiś problem, być może można to rozwiązać. Przynajmniej tak jest zapisane, bo w praktyce z Trumpem wiadomo jak jest, on może wcale tutaj jakby nie stosować się do tego. Więc tak to wygląda. To porozumienie jest, wydaje się, niezłe dla Trumpa. Tu jeszcze może pokażę właśnie te wszystkie cła, które były wcześniej nakładane. Zatem mamy, to i tak naprawdę największe te cła to były cła nałożone jesienią ubiegłego roku, podniesione w maju tego roku i one są tutaj nieruszone, jak i te wcześniejsze cła. I tylko właśnie te wrześniowe cła zostały ograniczone połową, więc to naprawdę nie jest dużo. Ja tutaj to jest jakby slajd sprzed 2 tygodni, gdzie właśnie sugerowałem, że te cła grudniowe nie wejdą w życie, no bo to byłby strzał w stopę dla Trumpa. No i co? I jakby pokazywałem też te wykresy. Ten wykres, prawdopodobieństwo, że wygra Trump, żółta linia, prawdopodobieństwo, że wygra kandydat demokratów, biała linia, więc jakby to się zaczyna nam zbliżać, więc ta sytuacja, ta cała historia jest dla Trumpa pozytywna, tak? Oczywiście to jeszcze nie uwzględnia w pełni tego, co się dzieje, no ale widać też, że brak jakby, że jakby Biden, który, może tak przechodzę trochę dla osób, które nie śledzą tych moich webinarów co tydzień, wydaje się, że to jest oderwane, ale jakby wielokrotnie tłumaczę, że to, co robi Trump, wynika z kampanii wyborczej, tylko i wyłącznie. On chce zostać prezydentem na drugą turę, wszystko inne jest temu teraz podporządkowane. Więc jakby on się kieruje tymi wykresami. No i teraz demokraci mają problem, bo w ich sondażach w momencie, kiedy na fali była Elizabeth Warren, czyli taka pani, no mocno można powiedzieć kontrowersyjna, bardziej na tym lewym skrzydle, to Trump tracił, oj, przepraszam, Trump tracił i tu wydawało się, że właśnie to jest okres września, no, że w zasadzie będzie mu bardzo ciężko. A teraz w momencie, kiedy wysuwa się na prowadzenie Biden, Warren gdzieś tam już wydaje się, że ona może być kompletnie, ta jej kandydatura została zmieciona, no chyba że coś wymyśli, nie wiadomo jakiego. Inni kandydaci jacyś są tacy bez polotu. Sanders trochę to jest zielona linia, to jest Bernie Sanders, troszkę się gdzieś tam podniósł, ale też jakby to poparcie nie jest szalone.
Więc Biden jest taki nijaki trochę i wydaje się, że jego kandydatura koniec końców, mimo że teraz w sondażach względem Trumpa wygląda też najlepiej, to wydaje się, że koniec końców on może mieć problem z pokonaniem Trumpa. No i teraz w związku z tym jest trochę zagadkowa ta postawa Chin, które no, dały na papierze taki nieźle wyglądający deal dla Stanów. I teraz jest pytanie, czy faktycznie Chiny po prostu chcą, trochę potrzebują tego oddechu dla swojej gospodarki, w związku z tym zależało im na jakimkolwiek porozumieniu, które trochę tego oddechu im da, czy też po prostu się nie będą z tego porozumienia wywiązywać, będą robić dobrą minę do złej gry i Trump wkurzy się i to porozumienie zerwie jeszcze w trakcie kampanii wyborczej. Tak? To też jest całkiem możliwy scenariusz, no bo Chinom zdecydowanie bardziej zależałoby, żeby wygrał Biden, który będzie dużo większy i bardziej przewidywalny dla nich niż Trump. Więc no, historia cały czas jest bardzo ciekawa. Moim zdaniem absolutnie, jakby to może od tego należało w ogóle zacząć, że jakby absolutnie to nie kończy tego konfliktu pomiędzy dwoma, można powiedzieć, mocarstwami, bo on właśnie jest taki mocarstwowy. Jakby tutaj zależy na Stanom Zjednoczonym na tym, żeby ograniczyć potencjał Chin. Przede wszystkim jakby ludziom, którzy myślą bardziej długofalowo, a nie na tym, a Trumpowi jakby zależy w tym momencie na tym, żeby wygrać drugą turę i on może sobie myśleć w ten sposób: ok, no dobra, to ja teraz potrzebuję wszystkiego, żeby wygrać, więc mi teraz zależy na tych zakupach soi, kukurydzy, żeby ci rolnicy na mnie zagłosowali, a później, jak wygram tą drugą kadencję, no to będziemy się bawić inaczej, tak? Więc jakby konflikt na pewno wróci do nas wcześniej czy później. To jest moim zdaniem kompletnie nieuniknione. No jakby tylko tak trajektoria. <clears throat> Ja tego jest ciekawy. Więc jakby ja tutaj podchodziłbym dość chłodno do tego porozumienia i no jakby uważam, że jakby ten konflikt jest nieodzowny, tak? Natomiast dla rynków oczywiście on ma pewne swoje konsekwencje. Tutaj jakby na początku pokazuję ten wskaźnik nastrojów. One są cały czas wysoko, ale cały czas nie są, nawet nie mówię na tym skrajnym wykupieniu, ale nawet gdzieś tutaj, w tych okolicach, które często doprowadzały, że rynek zawracał. No jesteśmy tak powyżej średniej, ale bez jakiegoś kompletnego szału, tak? Więc jakby można znów powiedzieć, że rynek tak rośnie, niby taki jest, cały czas wygląda na mocno wykupiony. Natomiast no właśnie, ta dynamika to nie jest jakby taka jakby nieposkromiona euforia, gdzie można powiedzieć, że się zawali pod własnym ciężarem. Oczywiście patrząc sobie na wykres S&P 500, no widzimy to, że jest ten rynek mocno wykupiony, że tutaj jakaś korekta w dół tego kanału choćby by się należała, ale na razie rynek nie daje podstaw ku temu, żeby sądzić, że jakby to jest coś, co wydarzy się jutro, dziś czy jutro, tak? Nawet ta analogia do tej sytuacji z czerwca i lipca trochę jest mniej aktualna, bo tutaj rynek w ramach tej konsolidacji przy tej górnym ograniczeniu tą dynamikę tracił, a tutaj wyszliśmy dość zdecydowanie w górę w czwartek i w piątek nie skorygowaliśmy tego wyjścia za specjalnie, więc ja na razie mam takie mieszane odczucia i po prostu no coś tutaj się musi wydarzyć. Wydaje się, że jakaś korekta jest nieunikniona, ale na razie po prostu nie widać. Zanim przejdę do innych indeksów, co do tego porozumienia, ono faworyzuje też ceny surowców rolnych oczywiście, tych, które Stany Zjednoczone eksportują, no bo skoro Chiny mają teraz przynajmniej stwarzać iluzję tego, że będą chciały się z tego porozumienia wywiązać, no to wypadałoby zrobić dobrą minę, przynajmniej na początek i coś tam pokupować. Oczywiście Chiny już trochę kupowały jesienią, żeby jakby pokazać taki gest dobrej woli. No i pierwszym takim kandydatem do zyskania na tym wydaje się soja, chociaż jej ceny już bardzo mocno odbiły. Tak, to jest w relacji do S&P 500. Widać, że momentami ta zależność była dość mocna, no bo właśnie soja to jest główny towar eksportowy z USA do Chin. Oczywiście rolnicy mówią dużo, że brazylijska soja jest tańsza i tak dalej, no ale Chiny mogą nie mieć wyboru. Jeśli mają te ogromne kwoty kupić, to tak naprawdę powinny kupować bez względu na cenę. Co oczywiście jest mało, mało, mało zasadne, tak? I w związku z tym nie bardzo wierzę, że się z tego wywiążą, ale jakby no, soja to jest jeden rynek, drugi rynek to jest kukurydza, która na wykresie nawet wygląda lepiej, bo jest cały czas dość nisko, więc tutaj też wydaje się, że jest jakiś potencjał na kukurydzy. Kukurydza też powinna znaleźć się w dość znaczącym stopniu w tych kwotach importowych do USA. Widać właśnie było, że na tym czwartek, piątek, kiedy to porozumienie było finalizowane, kukurydza na tym zyskała, no i wydaje się, że też tu jest potencjał do jakiegoś takiego odbicia na zasadzie, o, choćby mieliśmy tutaj impuls, a może słabo widać tą linię. Dajmy sobie jakiś bardziej żywy kolor. Korektę teraz w ramach tego klina lekko zniżkującego. No i tutaj, oj, no nie chcę nam się skopiować. O właśnie. No, więc tutaj na jakieś 420 nawet. Wydaje się, że to jest całkiem, całkiem możliwe w przypadku kukurydzy, więc jakby wydaje się, że te rynki też mogą na tym porozumieniu zyskać, nie tylko właśnie indeksy, które już tanie nie są. Przechodząc do indeksów, DAX, który trochę bardziej był sceptyczny wobec tego, co się dzieje i tu mieliśmy wyjścia w górę, cofnięcia, Teraz też jakby rynek nie jest przekonany, no ale wydaje się, że tu mamy też historyczne szczyty, że to powinien być taki magnes, dopóki Wall Street nie da sygnału do korekty, to jednak tendencja powinna być do tego, żeby te historyczne szczyty przetestować. Są na wyciągnięcie ręki, więc aż kusi, tak? <clears throat> No i na tym tle nasz rynek, który też wygląda dość dobrze, no, aż dziwnie to brzmi, prawda? Natomiast tutaj te cienie dolne sugerowały, że może się pojawić popyt. No i on oczywiście w czwartek wystrzelił i trochę odbiliśmy. Oczywiście znowu pojawia się pytanie, co będzie, jeśli przyjdzie ta korekta na Wall Street, która wykresowo bardzo się należy i skoro to porozumienie już jest, wszyscy o nim wiedzą, no to może tak w pewnym momencie to się zadzieje nawet jeszcze w grudniu. Czy znów nie zajdziemy poniżej tego 2050 na nowe minimum kilkuletnie? Całkiem możliwe, ale chwilowo można się cieszyć chwilą. Technicznie wygląda to dość dobrze. Dobra, przechodzimy dalej, bo czas nam szybko ucieka, a mamy jeszcze kilka innych tematów, między innymi funt, tak? No konserwatyści wygrali, tutaj jakby za wiele nie ma nawet do powiedzenia, tak? No bo konserwatyści wygrali te wybory bardzo zdecydowanie. Będziemy mieć Brexit, funt bardzo mocno zyskał, ale moim zdaniem jakby to jest wszystko już w cenach i o ile jeszcze bym na ten moment nie grał shortów na funcie, to proszę zwrócić uwagę, pozycjonowanie w funcie bardzo odbiło. Tutaj na przykład, kiedy byliśmy w dołkach na pozycjonowaniu, ja i na pomysłach inwestycyjnych, tym moim miesięcznym webinarium i w jednym zagrań dnia mówiłem o takim długoterminowym longu na funt jenie z ceną 144,5, a tam było wtedy chyba 120, więc jakby zasięg ruchu ogromny. No już tam doszliśmy nawet z małą nawiązką, więc wtedy funt naprawdę był tani, był bardzo wyprzedany, był jakby historycznie też niedowartościowany. Teraz duży ruch został wykonany i na cenie, i na pozycjonowaniu. Tymczasem, no jak popatrzymy sobie na fundamenty, to i te dane ostatnio były gorsze, PMI na przykład z Wielkiej Brytanii, i Wielka Brytania notuje potężny deficyt na rachunku bieżącym w okolicach 5% PKB, to jest bardzo dużo, jak na gospodarkę rozwiniętą. I proszę zwrócić uwagę, w ostatnich latach pomimo słabego funta, ten deficyt handlowy się przyczynił do pogorszenia tego currenta. Oczywiście w przypadku Wielkiej Brytanii główny deficyt to jest to, że wiele aktywów jest posiadanych przez obywateli innych krajów, no i oni osiągają z nich dochody, które mogą wypłacać, tak? Więc jakby na tej zasadzie Wielka Brytania potrzebuje cały czas nowego kapitału, żeby to niejako rolować w pewnym sensie, te odpływające dochody. No ale też właśnie bilans handlowy się popsuł, więc ten słaby funt nie bardzo sprawił, że jakby brytyjski eksport stał się hitem.
Więc jakby no tutaj z tej perspektywy makro ta słaba waluta jest potrzebna, a już funt teraz nie jest aż taki bardzo słaby, więc wydaje się, że funt nie ma przed sobą jakichś świetlanych już perspektyw. Tak jak mówię, siłą rozpędu być może rynek jeszcze trochę te wzrosty pociągnie. Jak sobie popatrzymy na kurs funt dolara, dzisiaj na przykład rośnie, tak? I tutaj mamy taki na przykład poziom 1,3650, gdzie mielibyśmy równość tych impulsów wzrostowych z jesieni tego roku, jak i właśnie ten poziom, to jest jakiś lokalny szczyt z 2017 roku. Oczywiście widać było, że po Brexicie, znaczy po referendum, mieliśmy nawet poziomy 1,44, ale wtedy sytuacja była też trochę inna globalnie i gospodarczo i no jakby ja już nie mam przekonania co do tego, że funt będzie dalej jakoś istotnie drożał. Dalej kawa. No na tej kawie naprawdę się zadziało dużo. Kolega pisał tutaj o niej trochę więcej, więc zachęcam do tego. W piątek, tak? W piątek o 18:56 jest duży wpis o kawie. Można sobie przeczytać o tych fundamentach, spadających zapasach i o tym, czy teraz historia się powtórzy. Mieliśmy kilka takich hoss, ostatnie dwie, 2014, 2016, które też jakby z niskich poziomów wyniosły nam ceny kawy bardzo wysoko. Ja może powiem tylko tyle, że oczywiście na pozycjonowaniu, tak, widać tutaj, że bardzo mocno się ono zmieniło. Wcześniej mieliśmy dużo shortów, mało longów, teraz jest na odwrót, już zdecydowanie dominują longi i jeszcze nie jesteśmy na tych maksimach właśnie z tych dwóch hoss, jeśli chodzi o pozycjonowanie, ale wcale już dużo nam nie brakuje. Tak więc z tego punktu widzenia trochę ten potencjał już się wyczerpał. Pewnie w piątek to pozycjonowanie trochę spadło, tak? Po tych potężnych ponad 10-dolarowych, czy tam 10-centowych, jeśli przeliczymy to na worek, spadkach. O właśnie, o tym mówię, tak? Gigantyczne spadki w piątek. Ale też prześledziłem sobie, jak rynek się zachowywał w przeszłości po takich dużych, jak mieliśmy hossę i duże właśnie jedna potężna świeca w dół i zwykle było tak, że przynajmniej był to zapowiedź tego, że na jakiś czas te wzrosty się zatrzymają, ale rynek nie spadał w dół po tej świecy jak w przepaść, tylko przynajmniej jeszcze jakiś poszarpał się tutaj na górze, więc jest całkiem możliwe, że przynajmniej dojdziemy gdzieś w okolice wysokich 130 kilka i później zobaczymy, tak, co dalej będzie rynek chciał zrobić. Więc na tej kawie dzieje się bardzo dużo i też jakby to, co mówiłem wcześniej, że jakby real zaczyna nam się brazylijski umacniać od tych historycznych minimów, więc to też cenom kawy sprzyja. Skoro mowa o wykupionych rynkach, warto zwrócić uwagę na platynę.
która też jest, no to poziomy pozycjonowania są jedne z najwyższych w historii. Więc tutaj platyna jest bardzo wrażliwa na ewentualną presję podaży. Co ciekawe, kruszce nieźle zniosły tę poprawę sentymentu rynkowego. Tu mamy tą platynę, która właśnie podeszła znów pod 950 poziom, który wcześniej sprawiał, że ceny się cofały. Złoto nawet zyskało. Srebro też nam bardzo ładnie wybroniło to bardzo ważne wsparcie. Więc nawet metale wyglądają lekko wzrostowo. Co prawda, no jest ryzyko takie, że jakby jeśli ten optymizm się utrzyma, to tym wzrostom może być ciężko, ale jeśli właśnie się nie utrzyma, no to te poziomy wyglądają całkiem nieźle. I w związku z tym dla mnie cały czas najlepiej wygląda srebro, które też jest najmniej wykupione. Więc platyna tutaj raczej nie, nawet jeśli już to 950 to jest mocno ryzykowny, ale już bardziej poziom na short niż na long. Dobra, co dalej? Kończmy, przejdźmy do kalendarza na ten tydzień. Mamy za nami już dane z Chin o takie miesięczne: produkcja, sprzedaż, rynek nieruchomości. Tutaj mieliśmy lekkie podbicie. Szczególnie te dane o produkcji były trochę lepsze, ale jak widać, one są mocno zmienne w ostatnich miesiącach, a ta tendencja cały czas jest niekorzystna. Sprzedaż detaliczna też była lepsza, ale głównie za sprawą wysokich cen, bo to są sprzedaż detaliczna w cenach bieżących, czyli jakby jeśli jest wysoka inflacja, to też sprzedaż będzie wysoka, no bo co z tego, że sprzedaż nam rośnie o 8%, skoro powiedzmy sobie połowa tego to jest wzrost cen, tak? O czym sobie powiedzieliśmy, że właśnie ta wieprzowina, inna żywność bardzo w Chinach teraz drożeje, więc stąd też te lepsze dane. Wydaje się, że niestety nie jest to efekt siły konsumenta. No i jakby inwestycje wyglądają słabiej, co więcej, to są powiedzmy sobie ukończone inwestycje, podczas gdy dane takie bardziej szczegółowe pokazały, że rozpoczęta powierzchnia w budowach komercyjnych, jeśli chodzi o nieruchomości, spadła rok do roku po raz pierwszy od 2017 roku. Ten rok w Chinach jakby był przyzwoity, jeśli chodzi o wzrost gospodarczy, w dużym stopniu dzięki deweloperom, którzy cały czas dużo budowali. No jakby teraz jest obawa o to, że w końcu to paliwo się skończy, tak? Więc to też jest jeden, może być właśnie jeden z powodów, dla których Chinom zależało na tym porozumieniu, żeby po prostu tej gospodarki całkiem nie udusić. Natomiast W kalendarzu na ten tydzień mamy całkiem sporo pozycji, gdzie już dzisiaj będzie ciekawy dzień. Zaczęliśmy od PMI z Japonii, który no, świeci nam się tutaj na zielono, ale tak do końca to nie jest tak zielono, bo jest gorzej niż w poprzednim miesiącu. Tak? Przede wszystkim ten japoński PMI przemysłowy pokazuje, że tutaj specjalnie nic się nie poprawia w tym azjatyckim przemyśle. No i to jest raczej jakieś ostrzeżenie, tak? Bo mieliśmy przez ostatnie 2 miesiące jednak w tych PMI-ach globalnych taką tendencję, że odbijamy od dna. No i ten japoński PMI za bardzo nam tego nie pokazuje, a jednak Japonia jest takim jednym z gospodarek, która reaguje na globalny popyt, więc to jest raczej takie lekkie ostrzeżenie, że niespecjalnie ta globalna gospodarka ma ochotę przyspieszać. Więc zobaczymy, co nam pokażą dzisiaj, szczególnie Niemcy. Ja będę patrzył na ten niemiecki PMI dla przemysłu, on miesiąc temu odbił. No i są oczekiwania, że będzie dalej odbijał, tak? Czyli jakby Niemcy 9:30, wcześniej mamy Francję, no i później już mamy też wstępne PMI dla Wielkiej Brytanii, tak? Więc to też trochę nam w kwestii funta wyjaśni. No i Stany Zjednoczone. Dla Stanów Zjednoczonych ważniejsze są te indeksy ISM. Te PMI są o tyle ciekawe dzisiaj, że one ostatnio pokazały odbicie, a ISM-y, przypomnę, pokazały, że jest gorzej, więc nie zgodziły nam się te dwie firmy badające koniunkturę w Stanach, co też będzie ciekawe. Więc jakby no taki dzień, który nam dużo powie o globalnej gospodarce przed nami. Będziemy oczywiście o tym na bieżąco pisać. Później w trakcie tygodnia mamy też jeszcze trochę danych z USA, mamy produkcję, mamy inflację PCE w Stanach Zjednoczonych, ale jakby nie sądzę, żeby te dane miały aż taki naprawdę kluczowy wpływ na rynek. Te PMI nam dzisiaj dużo powiedzą o stanie globalnej gospodarki. Rynek niekoniecznie musi nam na to jakoś mocno zareagować, ale też jakby o tym sobie powiedzieliśmy właśnie tak, na ile ta korekta jest prawdopodobna, na ile nie. Jakby rynek nie musi na to zareagować, ale nasza wiedza odnośnie tego, czy faktycznie są podstawy ku temu, żeby te nastroje się popsuły w niedługim terminie, to te dane nam na pewno powiedzą dość dużo i dla mnie to jest najciekawszy dzień, jeśli chodzi o pozycję w kalendarzu. Natomiast jakby na bieżąco będziemy jakby to sobie śledzić, jak i właśnie wszelkie inne treści napływające na rynek w zakładce wiadomości. No i cóż, ja na ten moment dziękuję już za uwagę i tak troszeczkę przeciągnęliśmy. Zapraszam na inne webinaria o 8:30 codziennie. W tym tygodniu mamy jeszcze też webinarium poświęcone rynkowi surowców jutro o godzinie 19. Dodatkowo w czwartek 14 live trading, więc no, ten kalendarz jeszcze na ten tydzień jest taki naprawdę intensywny, a dopiero później mamy święta, ale w tym tygodniu jeszcze powinno się całkiem sporo dziać. Ja zatem bardzo dziękuję raz jeszcze za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia.